Ej, w ogóle, jak mi się dobrze wydaje, ten live zaczął dopiero wtedy, jak zaczynaliśmy bieg. On się... Ten live? Nie wiem, on się zaczął wtedy... Ten. Zobacz sobie początek live.
Ej. Halo? Jesteś?
A jest.
Po co mam zobaczyć początek live'a?
O, tak dziwnie się zaczął jakoś.
No to nie wiem. Ja i tak i tak będę live'a kończyć na tym. Ja i tak i tak będę live'a kończyć, no. Jak się zacznie cash cup i po prostu będę nagrywać od nowa. Że gramy cash cupa duo.
A może...
Gramy cash cupa duo, my...
Może zrobimy odcinek z tego.
<laughs> No to możemy zrobić.
Nie.
Launchpad to jest chyba. Nie, C4. Ej. Nie, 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 Borys, nie na grotę, nie na grotę, nie, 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 nie. Chodź ze mną. Chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie.
Ej, ja polecę sobie tu, co tu mam.
Tu jest easy kill jeden, tu jest jeden easy kill. I to taki totalny, tutaj chłop nie doleciał nigdzie.
Ej, mam pompę! Mam pompę i go zabić. Niebieską taktykę.
Widzisz go?
Jest.
Widzisz go? Gdzieś tu leciał.
Nie.
200% na live możesz sobie nawet zobaczyć. Gdzieś tu chłop leciał i nie doleciał.
Tu jest, pa! Może tu w las.
No może.
Już miałem celować mu w łeb. On spieprzył gdzieś. Dawaj na Gogota Roweckiego. Tędy chodź, wejdziemy. Będzie bezpieczniej.
Kurde, spadłem jak jakiś debil i to taki totalny.
Jest i tak.
Nie wiem, ja bym wrócił się tam polutować, tak szczerze.
No nie mamy zbyt dużego... O Jezu, a strefa to jest dramatyczna.
O Jezus, faktycznie. Tam jest, no faktycznie. Biało ma?
Nie wiem. Ma biało, ma biało.
Nie dostał nic. Ma pompa. Leży, leży!
Nice. Nice, nice. Czy ktoś MK, czy coś dla mnie? Bo nic nie mam na daleko.
Nie, tylko to masz na daleko. A do tego mam 0 ammo. To jest XD. Ej, masz tego chłopa?
Mam to?
Masz, powaliłeś tego bota? Nie mogłeś nie dobijać. Brutus, Brutus! Karta, karta i safe, karta safe! Bierz kartę, safe!
Idziemy, idziemy.
Dawaj safe, szybko, szybko!
Chodź, zabuduj, tu możesz budować ścianę.
Pływa chłop, płynie dwóch. Otwieramy szybko, nieważne kto co bierze. Otwieramy byle co. I spadamy kiblem. Złoty akacz.
Biorę, biorę. Wziąłem tego kałacha. Bierz tego.
Trzymaj.
Dwie heavy snipe! Dwie heavy!
Ho! Nice.
Fuck! Ja mam złotego kałacha i heavy, ja pierdzielę.
Weź minigana.
3 RPG!
Weź minigana.
Za co? Nie mam za co. Mam za co.
Daj ammo do wszystkiego. O 7, 1 do 7. Do snajpy mam 1. A do RPG mam 5.
Nie, nie. O. Czekaj, bo mu kot miał.
Dobra. Spoko. Kurde, mitycznego minigana tam zostawiliśmy. A on by się przydał.
Urąbanego mam tego kota, mówię.
Bandażownica.
Ej, mam się leczyć apteką czy tą bandażownicą, bo nie wiem.
Lecz się apteką.
Ja uleczę. Mam jeszcze dwie.
Masz jeszcze dwie?
Ile masz ammo do pompy?
8.
Ja mam 9.
Będziemy mogli tego robić, w sumie będziemy mogli robić RPG.
Double snipe. Double snipa.
RPG i no, double sniper i w dodatku RPG.
To będzie
Ej, tego? Przemień sobie kałacha na skara tu w tym stanowisku. Tu, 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 tu.
Ja nie mam masu tego nawet.
Typo, typo! Typo idzie!
Dawaj, mogę ja zabić, bo ja nie mam armora. Nie mam fulla. Stań, proszę, stań w miejscu. Dostał od ciebie czy nie?
Nie, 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 nie.
Taki na pocuszek mały.
On tam jest? Ta jest, dawaj! Dawaj, trzy! Masz? Masz reload sniper?
No. Ja walę, pięknie.
Nice, nice! Dobijaj. Mogę auga? Mogę auga? A. Albo w sumie daj mi daj mi.
Ej, dobra.
Dostałem, bez kewa jestem.
Szkoda, że nie dostał, nie? Szkoda.
No chłopie.
Chłopie, to jest 200 IQ.
<gasps> Ze skrzynki! Pompka mi wypadła, mam cały fioletowy lód. Fioletowa wolna pompka, AUG, heavy sniper, RPG.
Ucieka, ucieka, ucieka.
Nie.
Do strefy, strefa, strefa. Biorę za nejdę aptekę jeszcze.
Launchpad kolejny, chłopie!
Mam...
Zobacz sobie na live'a, jakiego ja mam luta, chłopie. Zobacz sobie live'a, jakiego ja mam luta.
Nie, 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 nie chcę. Ej, dawaj do strefy! Strefy by się...
To ja mogę stawiać luncha. Dobra, dawaj, dawaj, go, go, go. Ja stawiam już.
Ja, dobrze, że go byłem nam te heavy.
No typie. Ja tu muszę pójść, sorry, ale muszę. Po prostu.
Ja mam i tak 3 apteki, więc... 4 mam w sumie.
Serio?
4 apteki mam.
Nie wiem, to jest jakaś gierka Boga. A pewnie znów się sypniemy jak w tamtej.
Tak szczerze postawiłbym jeszcze jednego launchpada, ale...
Kolejna apteka.
To ja się nie...
Kolejna
Zostaw mi ją, zostaw mi ją.
apteczka.
Ze czwórek mam 5.
Trzymaj ten. Dwie apteki ci rzucę.
Ale nie mam za co wziąć. Rozumiesz?
Lecz się, lecz!
Ej, poczekaj, Borys! Borys, patrz!
Możesz w mordę! Rzut medem.
Zapomniałem o tym, a ty?
Też. Patrz, ktoś jest w boksie, obok.
Plecy! Lecę launchpadem.
Ej, postaw mi też, żebym ja mógł polecieć.
Albo nie, daj aptekę, ja się uleczę, żeby... Widzisz go?
Stawię od razu luncha, jak się uleczymy.
Strefa, bo... Fortnite, kocham was. Stawiam tu.
Nie wiem gdzie!
Zaznaczyłem ci! Za twoim boksem.
Chłop mnie za nie wierzę! Ja w ogóle nie gram w tą grę, ja dostaję bloka na launchpada. Gdybyś wiedział szybciej, gdzie on jest, to dobra, ale...
Sorry. Ja zrąbałem i to tak...
Taki coś...
Jeszcze mam jakieś śmieszne lagi.
Widzę. Za
Patrz na mój lód teraz BTW na live'ie.
Po co na live? To jest ten pedał!
<laughs> Haha, nie mogę go trafić!
Mówię...
Ta no cwelu, tańcz sobie! Dobra, tutaj PPG menelu upośledzony. Nie wiem, ja kończę tego live'a, bo lagi przez niego mi się tylko tworzą. Tak szczerze. Nie wiem, ja kończę tego live'a. Tak szczerze.
Mówiłem! Kupuj PS4 Pro!
Tak szczerze. Nie wiem, ja kończę tego live'a. Tak szczerze.
Mówiłem! Kupuj PS4 Pro!
Nie wiem, PS5 może będzie jakoś lepsza. Łapki i pazurki. A więc nie wiem, będzie odcinek
Jak chcę to... Ile mi to brakuje?
będzie odcinek z tego turnieju, a więc no, nie wiem. Tym akcentem kończymy po jednej gierce. Możecie wywnioskować sobie, jacy jesteśmy dobrzy i możecie głosować, i które zajmiemy po prostu miejsce. O. Pewnie znając życie, ale cukierka chodzi nam o takiego skina cukierek, co będzie w sklepie.
Nie, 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 nie.
Od tego Xon kolegi.
No bo ty, to twój kanał.
Nie wiem, będzie odcinek po prostu z tego cash cupa. Ja kończę live'a, elo.